Cześć. Sporo emocji wywołuje temat pierwszego auta za kilka tysięcy złotych, no bo nie każdego stać na auto za kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy złotych. No i może to i dobrze, bo auto za kilka tysięcy złotych, na przykład do pięciu tysięcy, wcale nie musi być złe, choć ma często i dwadzieścia lat. Mówiłem już na swoim kanale o Oplu Astrze drugiej generacji, no to teraz czas na auto, które sprawdziłem na własnej skórze, właściwie sprawdzam je wciąż i to od dwóch lat już. To Laguna pierwszej generacji. Ja przypominam, że tego samochodu w ogóle nie chciałem. On się po prostu trafił, nie było to moje marzenie, nie było nawet w orbicie moich poszukiwań. Miało to być tanie auto za kilka tysięcy złotych do odsłużenia, można powiedzieć, kilku miesięcy i dalej miałem się z nim pożegnać. Traf chciał, że auto okazało się na tyle ciekawe i zupełnie niezłe, że po prostu zostało na dłużej i prawdopodobnie zostanie, bo, bo właśnie chodzi o to, że zupełnie się ono opłaca. I o tym już teraz. No więc zaczynajmy od, bym powiedział, momentu zakupu. Szukaliśmy auta, które będzie, że tak powiem, takim zamiennikiem dla Lancii Kappy, którą nie chcieliśmy wozić żadnych bagażów, e, żadnych materiałów budowlanych, czy wywozić śmieci. Chodziło o auto, które spełni swoje kilka zadań, wywiezie i przywiezie na działkę, co ma przywieźć, a potem, a potem się zobaczy. No i siłą rzeczy wracaliśmy gdzieś tam przez Poznań i zobaczyliśmy Lagunę pierwszej generacji. Stała lewym bokiem do ulicy z karteczką. To, że lewym bokiem, to dość istotna informacja. Lewym bokiem do ulicy, zaparkowana na ulicy, przypruszona lekko tyłem z pobliskiego drzewa. Kolor wiśniowy, co zaraz zobaczycie na przebitkach. No i pomyślałem sobie, a dobra, zobaczę, co jest na tej karteczce napisane. Na tej karteczce była kwota dwa tysiące siedemset złotych. Był też podany przebieg, wówczas sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. Myślę sobie, niemożliwe, żeby miał taki przebieg. Zobaczyłem już na błotniku wersję silnikową jeden osiem szesnaście V. Kuknąłem przez szybę, patrzę, Klimatronik, mówię sobie, nieźle, nieźle, zobaczymy, co to będzie dalej. No i siłą rzeczy zadzwoniłem do pana. Do pana zadzwoniłem. Pan otworzył auto, pokazał papiery, poopowiadał. Starszy człowiek przyjechał inną renówką, bo dzieci mu kupiły Renault Clio trzeciej generacji chyba, chyba trzeciej. No i siłą rzeczy z żoną już się teraz wożą Cliówką. On powiedział, że przeszedł na emeryturę. Tą Laguną jeździł kilkanaście lat, no i teraz sprzedaje.
Brzmiało to wszystko wiarygodnie, silnik po odpaleniu chodził jak zegareczek, jak zegareczek. Sprawdziłem też gdzieś tam w papierach, a potem chociażby w tej ścieżce przeglądów, jak to wyglądało, jeśli chodzi o stan licznika. No i faktycznie to sto sześćdziesiąt siedem czy tam sto sześćdziesiąt osiem tysięcy się potwierdziło. Teraz samochód ma sto dziewięćdziesiąt jeden, bo właśnie jadę tym Lagunem. No i w zasadzie nic tylko brać. Wycieków oleju nie zauważyłem, tam lekkie jakieś potliwości. Wyposażenie całe poza szybą kierowcy oczywiście działało. Klimatronik super, A B S super. No i w zasadzie tyle. No. Wszystkie światła, wszystkie, żadnych kontrolek na desce rozdzielczej, wersja wyposażeniowa zupełnie ok, czyli elektryczne lusterka podgrzewane, klimatronik właśnie, przednie szyby w prądzie. No wyglądało to wszystko w miarę dobrze. No i siłą rzeczy to auto wziąłem. Po krótkiej jeździe próbnej, na której już się dowiedziałem, że, że będą amortyzatory do wymiany, wszystkie, bo w ogóle nie trzymał ten samochód, szczególnie z tyłu. Przód jeszcze mógłbym ratować, ale jak zobaczyłem, ile kosztują kompletne kolumny, jakieś tam e, tańsze, no to po prostu wymieniłem całe kolumny, bo akurat tak się trafiło, nie wiem, czy tam jakaś promocja nie była. No, e, z przodu poszły nowe kolumny MacPhersona, z tyłu po prostu pojawiły się nowe amortyzatory, chyba po czterdzieści czy tam pięćdziesiąt złotych za sztukę, wymiana banał. No i siłą rzeczy auto już odzyskało trakcję, zupełnie dobrze się zaczęło prowadzić. No potem oczywiście wydarzyła się przykra sytuacja, akurat wziąłem narzeczoną na pierwszą przejażdżkę. Ona taka była sceptyczna do Renówy, bo gdzieś tam rodzice mieli Renówę, niezbyt im się tam podobała. Scenika mieli, niezbyt im tam się przyjął. No i oczywiście podczas pierwszej podróży z narzeczoną odpadł wydech. Tak, z tyłu. Oberwał się wydech. Okazało się, że wcale nie żadne gumy, tylko cały ten wieszak po prostu był przerdzewiały. A zdziwiłem się, że sam tego nie zauważyłem, no bo sprawdzałem mocowania belki, gdzieś tam rzuciłem się pod ten samochód, no po prostu przeoczyłem ten wydech, albo go zlekceważyłem, nie wiem, albo uznałem, że to po prostu machnąć łapą, później się to ogarnie. No i siłą rzeczy wydech mam do wymiany do dziś, bo jest tam już podwieszony inną metodą, ale trochę puszcza, ale do tego się przymierzam, żeby go wymienić. Wymienić w całości. Auto okazało się, że ma też katalizator. I ma, no i niech sobie ma. No, także wydech trzeba było naprawić. No i potem właściwie po tym podwieszeniu wydechu, po wymianie amortyzatorów, Laguna zaczęła być autem zupełnie fajnym na długie trasy. I tak pojechaliśmy sobie tą Laguną w Bieszczady z Poznania. Regularnie jeździmy na trasie Kalisz-Poznań, bo tak, bo tak czasem trzeba. I, i, no i ja teraz używam tego auta czasem jako auta delegacyjnego.
Tak, dla niektórych to może brzmieć absurdalnie, ale tak jest. No i ta Laguna jakoś tam się sprawdza. Kusiło mnie, żeby wrzucić butlę z gazem jeszcze, ale na razie, na razie nie ma takiej potrzeby. Jak się jeździ eko, to jeden osiem szesnaście V z Laguny dwójki zresztą. Naprawdę pali niedużo. Samochód ma całkiem przyjemną charakterystykę. Nie jest to auto do ścigania się zdecydowanie. Skrzynia mogłaby być dłuższa, bo jest trochę krótkawa, no ale już trudno. Są rzeczy, których nie przeskoczę. No w każdym razie, tym autem też pojechaliśmy na Sylwestra zespołowo. Oczywiście miały jechać dwa auta i dwa auta pojechały, ale większość aut, większość bagażu i ludzi pojechała w aucie numer dwa, czyli w Lagunie. Na moje nieszczęście, ponieważ to ja generalnie przeładowałem to auto i po prostu pękła belka z tyłu. Te takie zginające się wzajemnie elementy tej belki pękły, był huk niesamowity. No, a auto już się nie podniosło z tyłu. No i siłą rzeczy do wydatków na Laguna doszła wymiana tylnej belki. Wymiana u znajomego mechanika kosztowała pięć stów. Udało się poprzekładać wszystkie rzeczy wokół bez strat, pomijając kwestię cylinderka hamulcowego, który potem był do wymiany tylny. No a jeśli chodzi o belkę, no to kupiłem regenerowaną pod Poznaniem chyba w Kobylnicy za czterysta dziewięćdziesiąt dwa złote, pamiętam to jak dziś. I ona ma się zupełnie dobrze, jest regenerowana sensownie. Co prawda pan z tej firmy, która regeneruje belki do francuskich aut, zrobił wielkie oczy, jak usłyszał Laguna jeden i to jeszcze w hatchbacku, bo mówi jeszcze w kombi, to czasem jeżdżą budowlańcy, ale w hatchbacku, że ktoś wymienia w ogóle belkę. No ale się okazało, że warto było tą belkę wymienić, no bo wszystkie te mocowania tej belki były dobre. Blacharsko ten samochód ma się zupełnie przyzwoicie. Pomijam kwestię prawego błotnika, który był przedniego, który był lekko klepany przez poprzedniego właściciela, bo tam było jakieś przytarcie tuż przed sprzedażą, ale już tak został. Myślałem, że kupię w kolorze nadwozia gdzieś błotnik i po prostu przełożę, ale się okazało, że to jest jakiś nietypowy kolor i po prostu go nie nabyłem. No, także to Laguna, belka tylna, wydech, po drodze jeszcze był wymieniany cylinderek hamulcowy, gdzieś tam jakieś końcówki drążków kierowniczych, chyba jeden wahacz prawy, tak, mam zanotowane. No i tak to historia się z Lagunem potoczyła. Poza tym rutynowa sprawa, czyli podszedłem do sprawy rozrządu. To akurat nie wyszło najtaniej, no bo to jeden osiem szesnaście V, ale jak i rozrząd, to i pompa wody, jak potem przyszedł jeszcze jakiś tam napinacz paska wielorowkowego, pasek wielorowkowy. Cały ten komplet startowy, że tak powiem, został zrobiony. Podobnie jak olej, filtry i, i klima. No i auto, można powiedzieć, zostało przygotowane. No i siłą rzeczy, kupując auto za dwa i pół, za dwa siedemset, tam chyba stargowałem na dwa i pół, tak? Dołożyłem drugie dwa i pół realnie No i mam auto super sprawdzone, w zasadzie bez żadnych tutaj cyrków. I to jest ten przelicznik na pięć tysięcy. A jakie są plusy tego Laguna? I w ogóle Renault Laguny pierwszej generacji? Po pierwsze, dla tych, którzy by się zastanawiali, czy takie auto kupić. Tak, bo można jeszcze kupić od pierwszego właściciela w Polsce, bo były one zupełnie przyzwoicie wyposażone, bo mają dużo wersji silnikowych i jeden sześć benzynowe szesnaście V, ośmiozaworowe też, jeden osiem, szesnaście V i ośmiozaworowe. To są naprawdę dobre, niezawodne silniki. Czasem ludzie piszą o cewkach zapłonowych, że, że wymagają kontroli tudzież wymiany. Czasem wymaga czyszczenia przepustnica, to się objawia falującymi trochę obrotami na zimnym silniku, ale yy, nie uważam, żeby to było konieczne. Jeśli to nie jest takie turbofalowanie, tylko takie delikatne, subtelne, to po prostu jadąc kawałek dalej, jak się silnik nagrzeje, to wszystko wraca do, do normy. To to. Yy, Dużo wersji wyposażeniowych, dobrych, to kolejna sprawa, ale o tym już mówiłem. Wersje silnikowe, no jak ktoś się uprze, to można kupić też V sześć. Nie jechałem, albo szukać wersji Concorde, ale to już podejrzewam, że nie za kilka tysięcy, tylko mogą być to samochody nieco droższe. No i poza tym nic, tylko jeździć. No, to są naprawdę przyzwoite samochody, dużo lepsze niż Laguna dwójka, mam wrażenie, bo jest mniej tej kapryśnej elektroniki. To jest po prostu samochód jeszcze na starych zasadach zrobiony, czyli nie ma tu żadnej karty do odpalania i przycisku, tylko jest regularna stacyjka i zwyczajny kluczyk. No i w zasadzie niewiele jest rzeczy, które tutaj się mogą zepsuć. No. Warto zwrócić uwagę na przednie światła. Można kupić sobie też jakieś albo wypolerować we własnym zakresie. No w każdym razie chodzi o to, że one jak matowieją, to potem świecą naprawdę kiepsko. No i, i świecą kiepsko, także warto o to zadbać. Można sobie pomagać halogenami, ale to też nie jest rozwiązanie. Także to jest, to są plusy Laguny jedynki, wersje silnikowe, trwałe. Diesle moim zdaniem mają już astronomiczne przebiegi, a może to wynikać z faktu, że po prostu tym autem się dobrze jeździ. To jest auto na, na takie długie trasy bardzo fajne. Jakby ktoś chciał auto do podróży po Polsce, no to moim zdaniem idealne. Może niekoniecznie podróże po autostradach, tylko po landach, po wsiach, to można się tym autem spokojnie wozić. Jest auto nie rzucające się w oczy zdecydowanie. No i może w tym jest jego siła. Także jak się ktoś nie chce lansować, a po prostu chce mieć auto trochę inne niż wszyscy, a, a, a nadal nowoczesne, ale trochę starsze, a wybitnie tanie w użytkowaniu, to Laguna jedynka też jest dobrym tutaj rozwiązaniem. Dlaczego mówię tanie w użytkowaniu? No bo to auto jest dość niezawodne. Nie będzie to jakiś lider niezawodności, nie jest to Mercedes W sto dwadzieścia cztery, tylko francuski samochód, który ma już ponad dwadzieścia lat, ale generalnie części są tanie, Łatwo dostępne. Samochód ten jest znany mechanikom, a dużo rzeczy można zrobić we własnym zakresie. No bo takie podstawy można naprawdę we własnym zakresie zrobić. Z rzeczy, które mnie zaskoczyły w tym samochodzie, to to, że on potrafi być ekonomiczny na trasie, a potrafi, szczególnie jak się nie depcze. siedem litrów? No, siedem. Chyba tak, przy tym jeden osiem szesnaście V. Jest auto wyjątkowo pakowne. Jest to też samochód, w którym wygodnie pojadą na pewno cztery osoby, a na niezbyt długiej trasie i pięć. Jest to auto, pomijając kwestię rury wydechowej, u mnie akurat dość ciche. No i ta trakcja jest zupełnie przyzwoita. Jak jest zawieszenie porobione, to, to tym samochodem da się jeździć bardzo pewnie. On się prowadzi jak po sznurku. A przy tym jest dość nieskomplikowany, no bo z tyłu co mamy? Mamy tą belkę z tyłu, z przodu mamy klasyczne kolumny MacPhersona, w zasadzie żadnych cyrków tu nie ma. Także w ten sposób należy do tego auta podchodzić. Śmiało je polecam. Warto się przyjrzeć kondycji blacharskiej przed zakupem i moim zdaniem warto szukać wersji poliftowej. Widać ją, bo ma inne światła z przodu i z tyłu. Te z przodu nie są już szklane, tylko plastikowe, co moim zdaniem akurat jest trochę błędem. Można w razie czego sobie wsadzić lampę od wersji przedliftowej do polifta, bo one są wymienne. Jeśli chodzi o tylne lampy, no to też teoretycznie wersja poliftowa ma takie lampy świeższe. Czy jest to jakaś wielka różnica? No moim zdaniem wielka różnica jest w kondycji blacharskiej. Te przedlifty gniły bardziej niż, niż polifty, a polifta można znaleźć w stanie naprawdę niezgnitym, od dziadka. A jeśli ktoś szuka wielkiego auta, no to niech szuka kombi. Nietuzinkowy ma wygląd kombi zdecydowanie, ale myślę, że warto szukać też wersji kombi. Mam wrażenie, że jeździ ich tyle samo co hatchbacków, także myślę, że nie będzie problemu ze znalezieniem. A tam to już wtedy tylko, no nie wiem, wszystko już można wsadzić do tego bagażnika i relingi na dach założyć i heja, i jechać gdzie dusza pragnie. Także to Laguna jedynka. Jakość wykonania wnętrza no mogłaby być lepsza. Jeśli auto stało na słońcu, to boczki drzwiowe będą, mogą się odparzać. Jeśli auto więcej stało niż jeździło i nie miało przykrytej deski rozdzielczej z przodu, no to może się ona odbarwiać. U mnie na przykład tak jest, ale żeby pękała? Nie. Żeby trzeszczał plastik? Tak. Plastiki trochę trzeszczące bywają, ale można się do tego przyzwyczaić. Sprzęgło na linkę, przynajmniej w wersji jeden osiem szesnaście V, wtrysk wielopunktowy, szesnaście zaworów, a sprzęgło na linkę, nie? Na przykład to też taka ciekawa ciekawostka. Z rzeczy, które robiłem tutaj i które mnie zaskoczyły w trasie, bo żeby nie było tak idealnie, to pewnego dnia mi zgasły wszystkie światła. Zapaliła się kontrolka ładowania w sposób dość dziwny.
bo zepsuł się regulator napięcia i to nie jest to, że auto przestało ładować, tylko zaczęło ładować prądem niczym nieograniczanym, co mogło spowodować rychłe uszkodzenie akumulatora, no bo tam jakieś absurdalne były te, te liczby, które potem wykazał miernik. No i popaliło mi to wszystkie żarówki z przodu. Wszystkie. Może oprócz postojówek chyba. Generalnie po prostu straciłem światła w nocy, zimą. I skończyło się to lawetą. No niestety takie życie, no. Wymieniłem sam ten regulator napięcia, kupiłem na Allegro od jakiegoś polskiego producenta regenerowany, markowego polskiego producenta. Były kłopoty z jego wymianą, ponieważ trzeba było tam, niełatwo było do niego dojść. Ciasno tam jest. Producent jakby trochę tego nie przewidział, szczególnie w wersji z klimatyzacją, jak jest samochód. Ale udało się to zrobić bez żadnego wyciągania wielu elementów. Trochę z kanału jedną śrubę, pamiętam, dokręcałem, odkręcałem. Zresztą możecie to zobaczyć na moim kanale na TikToku. Tam jest troszeczkę dłuższa opowieść, opowieść na ten temat. No, to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o Laguna jedynkę. Jakbyście mieli jakieś pytania, to śmiało zapraszam. Jeśli miałbym wybierać między Oplem Astrą dwójką a Lagunem pierwszej generacji, bo są, auta, są to auta z podobnych roczników, to wybrałbym Lagunę. Brachol jeździ Astrą dwójką i sobie chwali, a mnie jakoś Astra po prostu nie przekonuje, bo jest nudna. Ja nie mówię, że jest zła, bo jest na pewno bardzo dobrym samochodem, ale po prostu jest nudna. A Lagun jedynka, no to jest auto już takie trochę bardziej odjechane moim zdaniem. No i, i, i dlatego chociażby je polecam. Także polecam z całego serduszka Lagunę jedynkę. Co do Laguny dwójki, to też nie taki diabeł straszny, jak ją malują. Wygląda dużo nowocześniej, ale na przykład można ją trafić z silnikiem od Laguny jedynki, czyli tym, który mam u mnie na samochodzie, czyli jeden osiem szesnaście V. I to jest bardzo dobry motor. Wydaje mi się jednak, że w cięższej Lagunie to może być silnik troszeczkę mniej dynamiczny, bo w pierwszej generacji, o której mówimy, jest to motor zupełnie wystarczający. Moim zdaniem jeden sześć może być odrobinę za słabe, ale jeden osiem szesnaście V jest to samochód naprawdę godny, godny uwagi i, i po prostu dobry. Tak, zdecydowanie jest to samochód dobry, który śmiało należy polecać i który chyba jest trochę niedoceniany teraz na rynku wtórnym. Właściwie próbowałem sobie odpowiedzieć dlaczego. Czy to jest jakiś mit tego, że francuskie auta są gorsze, czy to jest jakiś e, drugi mit, że auta niemieckie są wyraźnie lepsze. No może w porównaniu do Passata B, B dwa czy B trzy, czy nawet B cztery, no to, to faktycznie Laguna e, będzie samochodem bardziej usterkowym.
No i tyle. No nie ma tutaj legendarnego T D I. Można kupić tę Lagunę na przykład z silnikiem D C I. No to nie będzie aż taki legendarny motor jak, jak, jak T D I. Ale były też tu wersje z tym starszym dieslem francuskim, czyli D T I. On trochę mniej kulturalny, ale wydaje mi się, że też był zupełnie przyzwoity. Ale nie podejmuję jakby tego tematu szerzej, ponieważ nie znam tych diesli. To może ktoś tu w komentarzach bardziej podpowie, jak to z tymi dieslami w Lagunie jedynce bywało. Ja mogę powiedzieć więcej na temat motorów benzynowych, że jeden sześć, jeden osiem tak, dwa zero tak, V sześć tak, ale to już mówimy o innym budżecie, także budżecie serwisowym. No i nic, śmiało jeździć. Przy zakupie zwrócić uwagę na blachówę, powtarzam raz jeszcze, mocowanie wydechu, tylna belka, też warto zwrócić uwagę, bo jeśli to auto jest trochę zarwane, no to, to jakby to nie jest dyskwalifikacja, tylko trzeba będzie doliczyć do, do, do zakupu no, na dzień dobry z tysiąc złotych, żeby to ogarnąć. Bo jeśli on siedzi z tyłu nisko, nawet jak jest pusty, no to znaczy, że jak go załadujesz dwoma, trzema, czterema osobami, no to siądzie po prostu ta dupa, a jeszcze chodzi o bagażnik, który jest bardzo pojemny, który też czasem człowiek chce załadować, no i wtedy szorujemy już po dnie, a to tej belce niczego dobrego nie wróży na dłuższą metę. Jeśli samochód po dwudziestu latach tej belki robionej nie miał, to siłą rzeczy tej ładowności takiej jak fabryka nakazała, nie będzie miał. I to trzeba sobie powiedzieć jasno. Ja przyznam, że gdybym nie przeładował w Sylwestra tego samochodu, to pewnie na tej oryginalnej belce nadal bym jeździł. No bo nie jeżdżę nigdy pełnym samochodem. No, tak, takie życie. Za błędy trzeba płacić. Także to tyle ode mnie. Polecam z całego serca Laguneczkę jedyneczkę. Miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć.